Siema, dzisiaj pokażę wam, jak założyć klub w Brawl Stars. Przepraszam, już y, ściszę Brawla. No, kurczę. O.
Ostrym szpicem.
Ustawienia wyłącz. O, teraz widzicie, widzicie, wiecie jak to zrobić. I wchodzimy w społeczność, klikamy klub. Utwórz klub, wtedy
Związany był Józef Lombard, etnograf, filozof.
nazwa klubu. Nie wiem, jaką ja bym tu mógł zrobić nazwę.
tysiąc dziewięćset był rokiem przestępnym.
Ciućmoki.
Pełne setki lat tylko wtedy, jeśli dzielą się przez czterysta.
Ciućmo... Ciućmoki.
To numer dwa. Kuchnia. Rozbrat. Mięso czy ciasto?
Przyszłość.
To jest ciasto.
Opisu żadnego nie trzeba, ale możecie zrobić
Tony
drużyna
kulturalna w Stanach Zjednoczonych przyznawana twórcom filmowym i teatralnym.
dla
Tony Award.
szóstej klasy.
Teatralny. Dobrze.
Niech tak będzie.
Numer dwa. Geografia. Z dwóch miast o nazwie jedno znajduje się w Polsce.
Wymagane puchary. I możemy sobie nieograniczone.
W którym leży ten polski
Typ otwarty na zaproszenie.
I numer trzy.
Otwarty. I utworzyłem właśnie klub. Wbijajcie do tego klubu.
Z której opery
Myślę, że będzie on nawet spoko.
To straszny trud.
No, no to elo. To na tyle, taki szybki poradnik iks de.
Do zbiór.
Eluwina.